Hej wszystkim, z tej strony Alek i witam was w kolejnym odcinku z Papers, Please, z naszej grudniowej vlogmasowej serii. Koniec sankcji Imporu, już po wszystkim, co się stało. No, po prostu Impor zrozumiał, że nie ma sensu nas sankcjonować, bo im się to nie opłaca. dwunastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego. Impor wycofał się ze swojej błędnej polityki. Obywatele Imporu mogą teraz przekraczać naszą granicę. Szef wy-, wywia-, wy-, Wydziału Operacyjnego we Wschodnim Grestin znów złożył nam wizytę. Niech żyje Arstoczka. A, idzie sobie, dobra. Niech se idzie. Tylko co to? Jezu, ale fajny rysuneczek. Taki miły. Jest za wcześnie na takie przechadzki. Zapach tego posterunku przeprawia mnie o mdłości. Przynajmniej wasza wydajność nie jest tragiczna. Otrzymane upomnienia dwanaście. Nie pozwólcie, by spadła. Ale do rzeczy. Za niedługo zjawi się tu moja przyjaciółka. Wpuśćcie ją. Nazywa się Shea Pietrowska. Nie chcę, żeby ktokolwiek robił jej problemy. Niech żyje Arstoczka. Mhm. No dobra. No jak ma być, to się go trochę boję. Dobra. No to co? Zaczynamy sobie na spokojnie kolejny dzień. Dzień dobry, pani z Imporu. Pani w odwiedzinki. Ile? sześćdziesiąt dni, okej. To się zgadza, to się zgadza. Scharona Crobowa, Scharona Crobowa. Sonkajdo, tu się to, to zgadzają, krótkie. Czy to są krótkie włosy? No dobra, sześćdziesiąt sześć, siedem, siedem, dobra. Tu się data zgadza, zgadza się. No dobra, zapraszam panią. Nie wyglądasz na przestępcę. Ale same kobitki znowu normalnie. Co było źle? Zgo... Jezu, nie założyłem pieczonki. Cześć. Cześć, Jezik. Zabójca Santegri w drodze, jest w drodze. Jego celem jest agent zakonów Arstoczce. Musicie go powstrzymać. Nazywa się Khaled Istom. Musicie to, miejcie to w pamięci, okej. Okay. Co to? Tu otwierać, nie dotykać proszku, umieścić. Okej. Dobra. Nie dotykać proszku, to nie dotykam proszku. Następny. Ciekawe, czy on dzisiaj przyjdzie. Dzień dobry. Pani tranzytuje. Przez dwa dni. I to się zgadza. Tutaj się zgadza, zgoda na wjazd. Dobra. Ale pani ma jakieś dwa imiona w ogóle. Co to? I dwa różne nazwiska.
O kurde, rzeczywiście. Hmm. Okej, niech będzie. Dobra. Dobra, czyli tu się zgadza z Marmerą. No, czy to są długie włosy? Naprawdę? Dobra, zapraszam. Powinno być wszystko ok. Jedź sobie. Następny. Dzień dobry, pani z Oblistanu. Pani tranzytem jedzie na ile? Kilka tygodni. Okej. Tu się zgadza, tu się zgadza. Ewelyn Mińska. Ewelyn Mińska. Lorndas się zgadza, to się zgadza, to się zgadza. Nadwaga, no okej. Tu się zgadza, tu się zgadza. Czy ja wiem, że to taka nadwaga? Dobra, no to co, no zapraszam panią. Pani raczej ma wszystko dobrze. Nie wyglądała pani na żadną z tych przestępców. No dzień dobry, proszę. A pan jest... A to spieprzaj. Zgoda na wjazd albo wypad. Jestem reporterem. A spadaj. Nie masz prawa przekroczyć granicę. Ja mam truciznę, zaś cię zabiję. Faszysta! Sam jesteś faszystą. Ja tylko wykonuję swoją pracę. Dzień dobry. Pani z Republiki do pracy, tak? Kilka miesięcy. Okej, to się zgadza. Marina Kapcher. Marina Kapcher. Tu się zgadza, tu się zgadza, data się zgadza, praca trzy miesiące się zgadza. Ko- kobieta Lessenadi się zgadza. No, długie włosy zakładam, że się zgadza. Tak, mm, tu się data zgadza. Pani Marina Kaphenter, a tu też nie jest sfałszowana. Dobra. Nie wygląda pani na przestępcę? No raczej nie, no to zapraszam. Następny. Dzień dobry, pani Santegri. Przejeżdża pani przez nasz kraj kilka dni, tylko ja potrzebuję zgody na wjazd. Proszę. No dziękuję. Dobra. Tranzyt dwa dni. Się zgadza. To się zgadza, to się zgadza, data się zgadza, data się zgadza, kobieta Glorian się zgadza. Schiun, Sion, Zion, Jan, Ele, Janele. Okej. Długie włosy, powiedzmy, że okej, to się zgadza. osiem, dwa, dwanaście, Glorian. Dobra, to chodź, zapraszam. I następny. No, była czysta, to się liczy. O, pan dyplomata. Ciekawe, czy podrobiony. Tu mam koleś arstoczkę. O, to jest Khaled Easton.
E, co by teraz tutaj zrobić z panem Kaledem Eastonem? Trzeba by go było chyba dobić, nie? Dajmy tu. O, jest trucizna, miło. A mogę tak dotknąć? Nie. Okej. Dobra, ale to nie, to go nie przepuszczamy. Odmowa. Okej. Jedź se. Następny. Patent spełniał wymogi, nie obchodzi mnie to. Co się dzieje? O, tutaj mam jakieś... Khaled nam padł. O, dzień pracy został skrócony z powodu naruszenia bezpieczeństwa. Przyszła niewielka paczka. No, dostępne nowe ulepszenie. Dwuklik rozpoczyna szybką inspekcję. O, zakon nam dał dwadzieścia pieniążków na pokrycie, ale fajnie. Dobrze. W takim razie dziękuję wam bardzo za oglądanie tego dość dramatycznego końca odcinka. Jeszcze nikogo nie utruliśmy, no to nasz pierwszy raz, jak się okazuje. W takim razie dziękuję wam bardzo za oglądanie, no i widzimy się w kolejnym. Do zobaczenia, no i cześć.